Witam was z tej strony snajper kropka p l i witam was w kolejnym odcinku Minecraftowych serwerów. Dzisiaj jest ze mną Kosik.
Siema.
E, mam nadzieję, że Kosika będzie dobrze słychać. E, wiem, że obiecywałem wam mm, ko-, serię odcinków z serwera Holycraft, ale ten serwer mi strasznie laguje, a więc jesteśmy na serwerze poleconym przez Kosika. Jest to serwer BestCraft. E, jestem tutaj pierwszy raz. A zresztą Kosik, Kosik będzie się prowadzał mnie tak powoli.
No, dobra, to teraz zacznijmy inaczej, no. Tutaj jak są jakieś warpy, nie wiem, areny, chyba w budowie, czy coś, lasy i tak dalej.
A co tu takiego fajnego jest?
A to by... kiedyś, jeszcze wcześniej, to było... Tutaj było normalnie wejście do murów i można było sobie chodzić.
Aha, no. Fajny sp-, fajny spawn, bardzo fajnie przemyślany.
Tutaj, no. Tylko by dali jeszcze jakieś E Q na start. No i tak w ogóle, no. Jakiś chodniczek, nie wiem, tam dalej już widać pewnie jakieś domy.
Poczekaj. Chcę działkę sobie wziąć.
Aha, dobra.
Poczekaj, stań tutaj, gdzie, to stań tutaj, a ja i tak fajnie na tej... Fajnie będziesz wyglądał na tym, tym. S-, stań sobie.
No.
Popatrz się na mnie.
Już?
Poczekaj. O. No, o, to jest taki wie-, wielki, epicki widok.
Tak?
Dobra, lecimy dalej, nie będziemy się zajmować mniejszym... Masz tu, masz tutaj jakiś fajny... Masz, masz tu jakiś domek może?
Nie, kolega ma domek, ale nie wiem nawet gdzie on jest, chyba w mieście numer dwa. No tutaj są wszędzie domy, a tutaj to jest, mi się bardzo podoba. A tu jest targowisko,
To jest targowisko.
które jest bardzo do kitu, bo na przykład zobaczcie sobie.
No, otwórz to. Ała.
<laughs> O, ale lag. Ale dobra. <laughs> No to takie tu targowisko, domki. Chodź do Warp Miasto dwa.
Nie no, good, good idea.
No. Ktoś przeklina, no i super. Zaraz bana dostanę. O, tego ja tutaj w ogóle chyba...
O.
Nie, tutaj pierwszy raz jestem.
Fajny spawn.
No, musiało mnie trochę zlagować oczywiście, bo jak to przecież bez lagu zby-
O, a mi się tak tu zlagowało, że to coś. Fajnie, ścianka z żelaza. To ma być dom? Kurczę, to jednak nie był lag, to jednak tak jest.
To tak jest, takie urwane na razie.
Żal. Takie gówno. No dobra. Nie wiem, chodź do lasu. Warp las.
To czekaj, ja tutaj, ja tutaj pochodzę, po, po, pooglądam.
Nie wiem. Coś tu się napier... Chyba tutaj creepery rozpierdoliły pół lasu, no.
Ja sobie, ja pochodzę i popatrzę na domki, chociaż jakoś nic się nie wyróżnia za bardzo.
Kurde. Cał... No. Y. Nie, żal. Żal kropka p l.
A, to są inne, to są zupełnie, to jest, ten las to jest zupełnie inna mapka, ja tak rozumiem.
Można tak powiedzieć, ale to... To jest żalowe, bo tutaj normalnie był las piękny. O, jakiś Marek nie ogarnił. Co tu pisze? Równanie terenu, nie kopać.
Wątpię, żeby tu się creepery bawiły.
Mhm. Wiesz, to jest trochę dziwne, bo tutaj normalnie było piękne, takie coś, nie wiem jak...
Haha, gdzieś wpadłeś.
Kurde. Do dupy. Zaraz ty tam wpadniesz.
Ale żarty. Ja taki koślawy nie jestem.
I kto tu jest koślawy? Co niby tam? No w zasadzie to tyle.
Jak ja lubię się bawić drzwiami.
O, pamiętam jak w naszym starym serwie ja ciągle się drzwiami bawiłem.
Czemu ty ich w ogóle nie otwierasz?
Bo masz laga. A nie, bo one są zablokowane.
No.
O, ale kamień.
No okej. Dobra, wracamy na, na warp miasto, tylko nie takie, nie warp miasto dwa, tylko ten warp miasto, to pierwsze miasto.
To ty idź. Ja zaraz wrócę. Nie no, żal. Dobra, już, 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 już. Co ty żul odwala? Warp miasto. Ja jestem w warp miasto. O, ty też.
Chodź, może jeszcze trochę pozwiedzamy ten serwer i...
Dobra.
I ten, i skończymy. Bo ja chcę, będę próbował wbić na ten Holycraft, no nie?
No, ale fajne jest logo BestCrafta.
No.
Pamiętasz moja próba zbudowania napisu Castorama?
A, to pamiętam. Pamiętam, pamiętam. Do tej pory tego ża- do tej pory tego żałuję.
No, <laughs> ja też.
O, i tutaj mamy teraz je, wpisz Warp Arena. Arena. I to jest y, arena, gdzie można z tego co wiem się, się napieprzać do woli.
A sprawdźmy.
No, kurde, chodź tu.
Jezu, jaki lag. Normalnie tak, że stałem się chwilowo niewidzialny i przez ciebie ten. O, a tam exp na dole. Ups.
Co?
Myślałam, że rozwaliłem.
O!
Można?
Można.
Ale racja. A nie można niszczyć, to lipa.
T N T, ale fajnie, to chodź.
Gdzie, gdzie, gdzie? <gasps> T N T, rozruba maksymalna.
Ja chcę tam... Ja chcę tam zejść.
Ja też. O, o, o. Kurde. O, jednak patrz, patrz.
Czekaj, bo miałem crasha.
Czekam jak zwykle.
Ale... Yy, miałem małe urwanie, ale e, chyba nie będzie źle. Potem to poscalam, więc będzie okej. Dobra, w ogóle...
Ej.
Można tu się walić, napie-, napieprzać w końcu, czy nie? Nie wiem, nie mogę cię nawet uderzyć. Dobra, chodź jeszcze na a-, arenę drugą.
Mi się coś rozwaliło. Jak to się pisze, kurde? Warp Arena i dwa bez spacji? No nie idzie. Idziemy stan. Zobaczyć, jak się kurde pisze. No e, nie, nie istnieje arena numer dwa.
Też nie mo-.
To do piaskownicy.
No i jeszcze do piaskownicy pójdziemy. Po trochę potem pogadamy i skończymy i potem, e, pewnie będzie odcinek z Holycrafta, jak tylko Holycraft przestanie mi lagować. E, o. No chyba piaskownicy tutaj nie ma co zbytnio pokazywać, nie?
Hmm. Możemy popatrzeć jedynie na ładny zachód słońca.
A nie lepiej Kosik kopać na pochodnie? O, właśnie, możemy popatrzeć na zachód słońca i tym akcentem skończymy. E, odci-, jeden odcinek, nie wiem czy jeden, czy będzie więcej odcinków z BestCrafta, zobaczymy. Ale tym akcentem, e, kończymy odcinek. E, zaraz pewnie, mm, pewnie może mi się uda nagrać odcinek z Holycrafta, więc zobaczymy.
Ej.
E, Kosik, chciałeś coś powiedzieć?
Tak. Jeżeli ktoś gra w Dragona N T dwa, niech wpisze na mojego maila, moglibyśmy się razem podekspić i w ogóle.
No i maila Kosika wrzucę pod opis, tak samo I P serwera. Także co? Kończymy.
Tak, siema.
No, na razie.